Realised that we were doing this all wrong.
Zdałem sobie sprawę, że źle się za to zabraliśmy.
That is presumably a pickup truck.
To zapewne pick-up.
Yes?
Yes, you've guessed.
Zgadłeś.
And four-wheel drive, yes?
Yes.
Z napędem na cztery koła, tak.
Right. Why don't you go out there, cut away the polythene bag, and drive it out using the engine?
To idź tam, rozpakuj go, odpal silnik i wyjedź na brzeg.
It's a good idea, because what you don't do when you drive a car is use the engine in someone else's car.
Dobry pomysł, ale użyj silnika w swoim aucie, a nie w naszym.
Use the one in your own car.
Yes. So, while Hammond unwrapped his car,
Kiedy Hammond odpakowywał auto,
James and I turned our attention to his Fiat Panda.
przyjrzeliśmy się Fiatowi Pandzie Jima.
I bought it from an English family who had bought a house in Tuscany.
Kupiłem to auto od angielskiej rodziny, która nabyła dom w Toskanii.
And this little Pepe,
To była ich mała panda Pepe.
Pepe the Panda, and they loved it.
Uwielbiali ją.
Do you know, I know everything about this family.
A wiesz, że dobrze kojarzę tę rodzinę?
This has been used for picking their friends up from Pisa Airport.
Odbierali tym autem znajomych z lotniska w Pizie.
Oh, undoubtedly.
Tak jest.
And their friends are the editor of The Guardian,
A ich znajomi to wydawcy The Guardian.
Yes.
Tak, Tony Blair, Cherie
Tony Blair,
Cherie Blair.
Blair, Sting,
Sting, Alan Yentob.
Alan Yentob, tak.
Yes.
Every single lightweight socialist in Britain has been in this car.
Każdy sympatyk socjalistów z Wielkiej Brytanii jechał w tym aucie. Pewnie sami tłoczyli oliwę z oliwek.
I bet they made their own olive oil as well.
Oh no, we're socialists, really, as they are sitting with their Prosecco and really care.
Nie, to byli prawdziwi socjaliści. Siedzimy przy Prosecco i naprawdę nam zależy.
We're raising awareness. Raising awareness means I'm doing absolutely nothing at all.
Podnosimy świadomość.
I bet they had a little man in the village who...
Podnosić świadomość to znaczy nic nie robić.
As the pet shop boy ranted on, Hammond finally finished unwrapping his pickup truck.
Gdy nasza gwiazda kontynuowała swoją przemowę, Hammondowi wreszcie udało się odpakować auto.
Unfortunately, though, it wouldn't start.
Niestety nie chciało odpalić.
Now.
Nie.
So, after getting brained by the waves for a while, he waded ashore again and came up with a harebrained scheme where the Fiat would be an anchor and the Jeep a tug.
Hammond walczył jakiś czas z falami, po czym znów wyszedł na brzeg z nowym pomysłem. Fiat posłuży jako kotwica, a Jeep będzie holować.
Right, parking brake is off and I am in neutral.
Zwolniłem hamulec, wrzuciłem jałowy bieg.
Right, you're ready.
Czyli jesteśmy gotowi, wobec tego napinam linę.
Here we go.
Zaczynamy.
That's looking good.
Dobrze to wygląda.
No, no.
Nie.
Clarkson, you've pulled me into the sea.
Clarkson, wciągasz mnie do morza.
Clarkson! Stop!
Zatrzymaj się.
Stop!
Stój! Co ty tam robisz?
Well, why are you there? You pulled me in the sea, you muppet!
Wciągnąłeś mnie do morza, mapecie jeden. Cholera.
Thanks to Hammond's stupid idea, the cameras in my car were completely ruined.
Dzięki głupiemu pomysłowi Hammonda zniszczeniu uległy aparaty fotograficzne w moim aucie.
So we ordered a taxi, sent him into town to get a proper tow truck,
Zamówiliśmy taksówkę i wysłaliśmy go do miasta, żeby zamówił holowanie.
and when he returned, he asked Jeremy, of all people, to operate its winch.
Gdy wrócił, poprosił Jeremiego, żeby obsługiwał wciągarkę.
Are you moving?
Ruszyłeś z miejsca?
Yes, I am!
Tak, jadę.
You see, you mock people who like winching and stuff, but don't tell me you're not enjoying this.
Widzisz? Naśmiewasz się z ludzi, którzy lubią wciągarki, ale sam pewnie nieźle się bawisz.
It is incredible how much power you can get out of a little tiny electric winch.
To niesamowite, ile potrafi takie małe urządzenie, nieprawdaż?
Is he having some sort of winch fantasy?
Co on tak przeżywa?
Yeah, I have to turn him off.
Wyłączyłem go.
I'm just sitting here making sure that L E D doesn't go red, in which case the winch is overheating, which he seems to think is incredibly exciting.
Siedzę i patrzę na kontrolki, czy nie palą się na czerwono, co oznacza, że wciągarka się przegrzewa. Jemu wydaje się to szalenie ekscytujące.
Jeremy, you need to stop.
Jeremy, zatrzymaj się, bo wjadę w ten szałas.
You're going to pull me into the, the shelter.
The only thing is, though we have done well, actually, is these three cars we've got, because They're all designed to go off-road, and yet they couldn't be more different.
Jedyna rzecz, którą zrobiliśmy dobrze, to dobór aut. Każdym z nich można jeździć po bezdrożach, a są zupełnie różne.
Jeremy, you're pulling me through the building.
Jeremy, wciągasz mnie przez budynek.
That is true. It is a, it's a good trio of cars.
To prawda, udany dobór aut.
With no.
You've got mine, which is bought by people who like cruising the streets of San Francisco, Key West, and Brighton and Sydney.
Takim jak moje ludzie jeżdżą po San Francisco, Key West, Brighton, Sydney.
And then yours, which is bought by people
Twoje kupują ci, którzy chcą sobie poprawić
Jeremy!
who want to feel better about
samopoczucie.
Stop!
themselves.
Jeremy, stop!
Yeah. So if you have your second home whilst people in the world are homeless and starving, it's okay as long as you have a small Fiat.
Masz dwa domy, ale gdzieś ludzie głodują bez dachu nad głową, za to ty kupiłeś Fiata, więc jesteś w porządku.
But
Oh, shit. Hammond, you moron!
O cholera, Hammond, ty kretynie, nie mogłem nic zrobić.
I couldn't do anything. I got no steering. I was talking.
Why didn't you tell us?
I was yelling on the radio.
Mogłeś dać znać.
You pulled me through the
Wrzeszczałem przez radio,
this family has loved this car since
building.
zburzyłeś szałas.
nineteen ninety-one, and you turn up from bloody Wales or North America or wherever it is you've been, and you've already ruined it.
Ta rodzina dbała o to auto od dziewięćdziesiątego pierwszego, a ty wpadasz tu z Walii czy tam ze Stanów i je niszczysz.
Listen, it's been a bit of a cluster thing.
Chyba wiem, o co chodzi.
We need to work it all out.
Musimy to jakoś rozgryźć.
We need communications properly organised.
Lepiej się komunikować.
What is you need an...
Co to jest?
That.
It's my ladder.
Moja drabina.
You bought something you can't get into or out of without a ladder.
Kupiłeś coś, do czego nie wsiądziesz bez drabiny?
It's very high up.
Auto jest wysokie.
Hammond, that's the worst thing I've ever seen.
To najgorsza rzecz, jaką widziałem.
Brilliant. Look at it. That was like the best Christmas I've ever had.
Jest genialny. Tylko spójrzcie.
Unwrapping it out at sea.
Najlepszy prezent świąteczny, jaki dostałem.
<laughs> Oh, can't wait. And then I saw a little bit of a flame.
Nie mogłem doczekać się, aż odpakuję. Na karoserii płomienie.
And what is that?
A to co?
Skull-faced fox abomination.
Jakiś ohydny lis z
Look at it.
That is inspiration.
czaszką zamiast pyska?
It's already got nature pictures on it.
To jest natchnione.
It's brilliant.
Rysunki natury są genialne.
Doesn't that cheer you up a bit?
Nie podnoszą was na duchu?
No, it doesn't
Nie.
Yes,
E, tam
cheer me up.
it does. It does. It makes you feel happy.
od razu człowiek się uśmiecha.